Witam wszystkich dzisiaj dosłownie w kilku słowach, dlaczego gaz łupkowy właśnie się tak nazywa. Dlaczego ten gaz, który w rzeczywistości jest gazem ziemnym, nie mówimy na niego gaz ziemny, tylko określamy go mianem gazu łupkowego. Powód jest jeden. Ponieważ gaz łupkowy znajduje się w skałach łupkowych, w formacjach łupkowych, czyli skałach ilastomułowcowych. Skały mają tę nazwę, że są łupkowe. Dlaczego? Ponieważ kiedy taką skałę uderzymy, no dajmy na to młotkiem, dzielą się na cienkie płyty, łupią się. Jest to taki łupek, stąd ta nazwa. I właśnie dlatego, że ten gaz pochodzi z tych skał, z formacji łupkowych, wziął miano gazu łupkowego. To jest gaz ziemny, tylko znajdujący się w innych formacjach. Z tym gazem ziemnym znajdującym się, wydobywanym z tych złóż konwencjonalnych, ma prawie identyczny skład. Po prostu ta skała łupkowa stała się skałą macierzystą, tam gdzie powstał, zbiornikową, tam gdzie się obecnie znajduje, tam gdzie jest uwięziony ten gaz, i uszczelniającą. W przypadku gazu ziemnego z tych konwencjonalnych złóż jest on uwięziony po prostu przez jakąś warstwę skał, która nie pozwala mu dalej do góry się wydobywać. A tu formacje łupkowe dosyć, że magazynują ten gaz, to jeszcze ze względu na swoją budowę powodują, że same w sobie są tym uszczelnieniem, zapobiegają wydobywaniu się tego gazu dalej. Powoduje to niestety, że wydobywanie tego gazu łupkowego jest całkowicie inne i o wiele trudniejsze technicznie niż gazu ziemnego ze złóż konwencjonalnych. To powodowało, że przez naprawdę długi okres czasu te złoża gazów łupkowych nie były wydobywane ze względów ekonomicznych i technicznych. Po prostu nie było na tyle dopracowanych technik ich wydobycia, do tego ekonomia ich wydobycia była taka, że tego po prostu się nie opłacało robić. Oczywiście wraz z tym, że techniki wydobywcze się zmieniają, rozwijają i znaleziono nowe techniki umożliwiające skutecznie wydobywać gaz łupkowy, wraz ze wzrostem wydobycia tego gazu również ta ekonomia spowodowała, że ten gaz się po prostu opłaca wydobywać. I dlatego teraz tak często słyszymy o gazie łupkowym, o tym, że warto go wydobywać, że nawet na terenie Polski mamy ten gaz i powinniśmy go wydobywać, ponieważ zapewnilibyśmy sobie dzięki temu niezależność od zewnętrznych dostaw. Więc gaz łupkowy nazywa się tak tylko dlatego, że znajduje się w formacjach łupkowych, że jest, można powiedzieć, zmagazynowany w skałach łupkowych. Dzięki temu otrzymał taką nazwę, żeby go, można powiedzieć, odróżnić od tego gazu ziemnego. A kolejną różnicą jest właśnie to, że można powiedzieć, metody wydobycia są też inne. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, podziel się, opublikuj, pokaż znajomym, wrzuć na swoje media społecznościowe.
Każda Twoja pomoc jest potrzebna do rozwoju tego kanału. Dziękuję i do usłyszenia ponownie.